Cześć drogie skorpiony. Chciałabym Wam zrobić czytanie na grudzień. Co Wy na to? Zanim jednak do tego dotrzemy, chciałabym przeczytać, bo już sobie to zapisałam, to co mam dla Was do powiedzenia, tak w zasadzie dla każdego znaku. Żeby to nie wyszło jakoś bardzo rozwlekle, tak jak wychodziło w listopadzie. Szybko przeczytam to, co mam Wam do powiedzenia. <clears throat> No więc zaczynamy ten cudowny grudzień tego cudownego roku, cudownego, nie wiem, dla niektórych w cudzysłowie, dla niektórych naprawdę fajnego, natomiast to był rok zdecydowanie przełomowy. <clears throat> I teraz po co jest ten grudzień? Na co tutaj się w tym grudniu mamy otworzyć? Mamy się teraz zająć sobą przede wszystkim. Mamy zwiększyć własne wibracje, mamy pozbyć się strachu przed nowym, mamy zaufać tym przemianom, które się dzieją na forum takim globalnym, a które są jedynie początkiem nowego. Chciałam Wam powiedzieć ze swojej perspektywy, bo bardzo długo się nad tym zastanawiałam, również słuchałam swoich tam jakichś mistrzów, których mam, może kiedyś Wam o tym opowiem szerzej. Natomiast jeżeli liczycie na jakiś meteor, 3 dni ciemności, które są zapowiadane, jakichś kosmitów, którzy do końca tego grudnia mają wyjść ze swoich statków latających, które są nad Ziemią, to moim zdaniem nic takiego nie będzie miało miejsca. Ten grudzień i tak samo jego końcówka to będzie jedynie kontynuacja tego procesu, który jeszcze potrwa. Aby siebie ukochać, aby sobie powybaczać, aby wzmocnić swoje wibracje. Pod filmem zamieszczam Wam link do medytacji prowadzonej, do kanału Milan. To jest cudowna, cudowna osoba o anielskim głosie. Ta medytacja jest prowadzona w języku angielskim. <clears throat> Dlatego pokusiłam się o takie drobne tłumaczenie tego tekstu, jeżeli ktoś będzie chciał czy potrzebował, nie ma problemu. Natomiast samo słuchanie Milan mnie wprawia w nastrój naprawdę wyjątkowy. Ja się tutaj z Wami dzielę tym, co na mnie działa, co mnie rozświetla, co mnie koi w tych czasach, więc skorzystajcie bądź nie. Wszystko zależy od Was. <clears throat> To, co jeszcze chciałam powiedzieć, zobaczcie, kiedy montowałam światło dla któregoś tam znaku, spadł mi aniołek i się tak pięknie potłukł. No i co to może oznaczać? To może oznaczać, że my możemy wyhodować swoje własne skrzydła, a nie musimy mieć takich przyczepionych. Nie musimy liczyć na pomoc aniołków. Możemy sami sobie poradzić. To raz. Dwa, wstajmy po prostu w końcu z kolan. Ja to tak czytam. Przynajmniej.
Drogie skorpiony, zaczynamy czytanie. Karty już były wcześniej tasowane, teraz tylko ruszymy energię. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym może rezonować. Dziwne by było, żeby rezonowało z każdym, natomiast bardzo Was zachęcam. Zobaczymy energię na grudzień. Widzę, że niektóre karty są odwrócone. Sąd ostateczny w ogóle Wam wypadł, skorpiony, to jest Wasza energia. To jest energia obudzenia, przebudzenia, wyjścia z najgłębszej pieczary, tak swojego, nie wiem, umysłu zaciemnienia i wyjścia do światła na znak trąby, tak? Trąby, sąd ostateczny, zwoływane, realizacja po prostu swojego celu, również taka zmiana w życiu na głębsze postrzeganie tego życia, ok? Zobaczymy skorpiony w grudniu. Wy, Eremita. A dlaczego? Może bardzo potrzebujecie gdzieś w siebie się schronić, w siebie się schować, do swojej pustelni i odkryć to, co jeszcze nie odkryte, co jeszcze nie zbadane. Zobaczymy, jak tam dalej. Co na Was wpływa w tym miesiącu? Głupiec. Zaczynacie nowe życie. Wcale bym się nie zdziwiła, gdyby te karty głupca, bo naprawdę wypadły u wielu, wielu znaków w tym miesiącu. Zaczynały się w styczniu, ale teraz mamy grudzień, więc teraz jest nowe, ale to nowe wypływa bezpośrednio z Was, z Waszych pragnień, z Waszego wnętrza po prostu. Będziemy dopytywać o takie sprawy normalne, natomiast takie realne, codzienne. Natomiast teraz czytam tak po prostu, jak mi wychodzi. Co z przeszłości na to działa? Uwolniliście się ze swoich ogromnych, toksycznych ograniczeń. I jeszcze jesteście w sobie, przy sobie. Tutaj przytulacie siebie. Tutaj nie przytulacie diabła. Nie przytulacie się do diabła. Tutaj przytulacie siebie i dopiero możecie iść w nowe, jak już się tak jakby skonstruujecie od nowa, bo aby się uwolnić od diabła, uwolnić od wszystkiego, co nam nie służy, od tych wszystkich lęków, od tych wszystkich ograniczeń, od tych toksycznych związków, od tych mobbingów w pracy i tak dalej.
To trzeba się zrekonstruować od nowa. Bardzo Was proszę, posłuchajcie tej medytacji, o której mówię. Tam myślę, że wielu z Was pomoże. Co logicznie z tej sytuacji wynika, że uwalniacie się poprzez defragmentację, złożenie siebie od nowa i dopiero ruszenie. <clears throat> Nie wiecie, gdzie idziecie. Strach. Jak się ktoś uwalnia od toksyka, to tak skorpiony bardzo często jest, że idąc w nowe, on już zapomniał, że kiedyś żył bez tej osoby i że się dało, i że było dobrze. Nie dajcie sobie wmówić, że bez tej osoby nic nie znaczycie. Bez tej pracy, gdzie czułyście się zaszczute. No, boicie się, ale idziecie. I to jest postawa godna pochwały. Co intuicja, czyli co, czego świadomie nie wiecie, natomiast gdzieś tam pod skórą czujecie, że wygrałyście. Że wygrałyście i wygrywacie, idąc po swoje, po siebie tak naprawdę. Więc tutaj nie dajcie góry tym lękom, które są, które mogą wami w pewnym momencie zawładnąć. Bardzo silne czytanie, bo idziecie po sukces, bo idziecie po swoje, bo idziecie po brak strachu, brak lęku i ogromny triumf. Najbliższa przyszłość. Cesarzowa. No i to będzie w najbliższej przyszłości już. Jeżeli jesteście facetem, to oczywiście możecie spotkać godną kobietę. Taką niesamowicie wartościową, piękną, zadbaną, wykształconą, oczytaną i tak dalej. Ale jeżeli jesteście kobietami, to to jest wasz cel, żeby takimi kobietami się stać na nowo. I oczywiście, że się stajecie. Oczywiście, że się stajecie. Dopytamy, co musicie jeszcze zrobić, co jeszcze możecie zrobić w tej kwestii, żeby stać się cesarzowymi. Cesarzowa diabła się nie lęka. Wiecie dlaczego? Dlatego, że diabła nie lęka się nikt o bardzo wysokiej wartości osobistej, poczuciu własnej wartości.
6 buław. Zwycięstwo. Uwierzcie w siebie, uwierzcie w siebie. Zwycięstwo, lew. Jesteście naprawdę w stanie zrobić teraz wszystko. Nie obawiajcie się, że nie. Czyli wasze działania. Chwycenie w rękę buławy, którą daje wam świat, dlatego że te buławy to są sukcesy, a to jest znak ognisty, ogólnie buława, więc kwestia jest tego typu, żeby odważnie, bardzo odważnie łapać szansę od życia. Co od ludzi? No od ludzi 7 buław. Ludzie nie będą wiedzieli, czy ty się zmieniłeś, zmieniłaś, skorpionico, skorpionie, czy nie. Będą cię po prostu sprawdzać. 7 buław to jest sprawdzenie z otoczenia waszej siły. 7 buław następuje po szóstce buław, czyli już zwyciężycie i wtedy to nie dotrze do nikogo i przez to, że nikt nie zobaczy tego waszego sukcesu, że jeszcze będziecie się musiały czymś wykazać, wy macie te strachy. A kwestia jest tego typu, że obcy ludzie, znaczy nawet najbliżsi, ale jednocześnie ci, którzy nie są tobą, oni twojej drogi nie znają i nie im was oceniać. Co oni tutaj chcą ci ludzie? To będzie z korzyścią dla ciebie oczywiście, bo kwestia jest tego typu, że ty przy tym sprawdzeniu również będziesz miała potwierdzenie swoich ogromnych umiejętności, tak? Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? No 10 buław. Zrzucenie tej ciężkości z siebie. To już jest ostatni czas. Ja myślę, że w styczniu wszyscy się spotkamy i będzie zdecydowanie lepiej. Zrzucenie ciężkości. Zrzucenie ciężkości mam wrażenie, że ma związek z toksyczną relacją, którą mieliście tutaj. Widzicie? Tu jest jakby para, a tu jest ktoś, kto by to chciał, tak? Kto również wspomina, to są takie mrzonki.
No więc co? Rada, żeby nie powracać, bo ja wiem, jak dużym magnetyzmem wykazuje się diabeł, ale niewiele mniejszym magnetyzmem, a w zasadzie na równi wykazuje się mag. Mag życia, który nie potrzebuje nikogo do siebie przywiązywać, bo on działa na wibracji najwyższej, a nie najniższej. Jak kończycie ten miesiąc, drogie skorpiony? O, pięknie. Tym, co musi być. Arcykapłan, tak? Arcykapłan to jest usankcjonowanie, to też może być na przykład rozwód, to takie zakończenie może być, zaraz zobaczymy, o co chodzi, ale usankcjonowanie siebie w świecie. Ukoronujesz swoje serce. Mam wrażenie. Jeszcze dopytamy tego nie eremitę, tylko arcykapłana. Tak, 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 tak. Konkretne szanse, konkretne pomysły, konkretne możliwości, nowe pomysły, nowe możliwości mentalne, wolność. Odcinamy się od przeszłości. Drogie skorpiony, gratuluję Wam, bardzo, bardzo trzymam kciuki. Jeżeli macie ochotę, to korzystajcie z tej medytacji, którą zamieszczam pod spodem. Życzę Wam udanego grudnia. Mimo wszystko na pewno będzie udany. Także do usłyszenia w kolejnych czytaniach.